Drodzy Państwo, w dzisiejszym nagraniu będziemy mówili o znanych osobach z całego świata, które niegdyś były bardzo zamożne, a koniec końców skończyły albo z długami, albo wyszły na finansową prostą poprzez ogłoszenie upadłości. Michael Jackson, bo o nim będzie mowa w pierwszej kolejności, no to niekwestionowana gwiazda muzyki i król muzyki pop lat 80. i 90. Myślę, że postać szeroko znana każdej osobie, która dorastała w tym okresie, a nawet w późniejszym. No jak zapewne Państwo wiecie, ostatecznie jego historia nie zakończyła się zbyt korzystnie. Otóż jego życie zakończyło się przedwczesną śmiercią. Z jakich przyczyn tego nie wiemy, natomiast możemy z doniesień medialnych dowiedzieć się, że na pewno te jego ostatnie dni bądź też miesiące nie były usłane finansowymi różami. Jakie informacje przeciekły do mediów? No to takie, że Michael Jackson, mimo tego, że posiadał okazały majątek, no to posiadał też bardzo duże długi. Te długi według jakby stanu z dnia zgonu Michaela Jacksona opiewały na kwotę co najmniej 400 milionów złotych. Co było powodem tego, że Michael Jackson doprowadził się do stanu, w którym musiał zapożyczać się w różnych miejscach, aby pokrywać bieżące koszty bytowe i podtrzymywać swój dotychczas prowadzony standard życia? No na pewno było to wystawne życie, a także liczne procesy sądowe. Jak pewnie Państwo wiecie, Michael Jackson akurat, być może nie on, ale osoby, które miały z nim <laughs> wiele wspólnego, wytaczały takie procesy głównie celem oskarżania go o molestowanie seksualne. Większość tych spraw kończyła się akurat ugodami, które, jak Państwo możecie się domyślać, no też były kosztowne. Ostatecznie długi Michaela Jacksona udało się spłacić, choćby z uwagi na właśnie posiadany majątek, więc wszelakie aktywa, które Michael Jackson posiadał, finalnie zostały przeznaczone na spieniężenie, a następnie na zaspokojenie wierzycieli. Natomiast warto też odnotować to, że śmierć Michaela Jacksona spowodowała, że można mówić tutaj o pewnym renesansie jego twórczości artystycznej, a także z potencjalnymi bardzo dużymi wpływami, które były generowane właśnie tą falą uniesienia fanów, którzy przypomnieli sobie przecież o istnieniu swojego idola i z powrotem wrócili do tego, co Michael Jackson tworzył. Mike Tyson będzie bohaterem drugiego kazusu, o którym chciałbym Państwu powiedzieć. Niewątpliwie gwiazda światowego boksu, niegdyś mistrz świata wagi ciężkiej, postać, która na pewno no, jest szeroko znana na każdej szerokości geograficznej na świecie. Przez całe swoje zawodowe bokserskie życie Mike Tyson zarobił co najmniej 400 milionów dolarów. Natomiast z początkiem lat 2000 okazało się, że ma długi. Te długi według informacji medialnych opiewały na kwotę ponad 20 milionów dolarów, no a zaległości występowały względem zarówno amerykańskiego, jak i brytyjskiego urzędu podatkowego, względem trenera Mike'a Tysona, a także względem choćby jego menadżera, czy też nawet producenta muzycznego. Mike Tyson sam deklarował, że nie jest również w stanie pokrywać zobowiązań alimentacyjnych, co również wpływało na jego kiepską kondycję finansową. Co warto zaznaczyć, również rozwód Mike'a Tysona kosztował go nie bagatela, bo 8 bądź 9 milionów dolarów, w zależności od tego, jakie źródło internetowe sobie akurat włączymy. Ostatecznie droga Mike'a Tysona do odzyskania finansowej stabilizacji nie była zbyt łatwa. Otóż została ona poprzedzona najpierw złożeniem wniosku o ogłoszenie upadłości, powrotem do więzienia, a następnie koniecznością przejścia odwyku. Na chwilę obecną Mike Tyson zdaje się być już osobą nieco inną niż jeszcze w latach 90. czy też 2000. Aktualnie posiada firmę, z tego co bodajże kojarzę, zajmującą się produkcją medycznej marihuany, bądź też produktów tego typu pochodzenia i zdaje się, że jego kondycja finansowa znacznie się poprawia. Dennis Rodman będzie bohaterem trzeciego kazusu w trakcie dzisiejszego nagrania. Dennis Rodman, niegdyś koszykarz, wielokrotny mistrz NBA, zarówno z drużyną Detroit Pistons, jak i z drużyną Chicago Bulls. Znany również ze swojego dosyć szalonego życia, kolorowych fryzur i licznych tatuaży. Niegdyś był też mężem Carmen Electry, no a ostatnimi czasy nieoficjalnie pełnił funkcję ambasadora Stanów Zjednoczonych w Korei Północnej. Dennis Rodman przez swoją kilkunastoletnią karierę zawodową zgromadził pokaźny majątek, na pewno liczony w dziesiątkach bądź nawet w setkach milionów dolarów. A jak się okazało w 2012 bądź 2013 roku w trakcie postępowania sądowego, które było prowadzone wobec jego osoby, Dennis Rodman jest całkowicie spłukany i nie ma nawet 800 tysięcy dolarów na uregulowanie alimentów względem swoich małoletnich dzieci. Na chwilę obecną nie wiemy dokładnie, jak wygląda kondycja ekonomiczna byłej gwiazdy NBA, natomiast na pewno możemy dostrzec, że jego aktywność w mediach nie jest na pewno tylko i wyłącznie kwestią jego ciekawych poglądów, czy też wartościowych uwag dotyczących meczów koszykówki, aczkolwiek wydaje mi się, że też jest powiązana z tym, że na pewno stanowi to jego główne źródło dochodu. Gwiazda Hollywood lat 80. i 90., blond włosa Kim Basinger, na pewno znana szeroko, szczególnie męskiej męskiej części naszej widowni. No, jak się okazuje, z początkiem lat 90. Być może nie ogłaszała upadłości, aczkolwiek miała bardzo poważne problemy finansowe. Otóż w 1993 roku dokonała zakupu miasteczka w Georgii za kwotę około 20 milionów dolarów. Jak się okazało, inwestycja była bardzo nadszacowana, można powiedzieć, i finalnie no, aktorka musiała niestety ale spieniężyć całe miasteczko za kwotę o wiele, wiele niższą, bo za $1 milion. Jej pierwotnym zamiarem było stworzenie z tegoż miasteczka kurortu turystycznego, który miał być odwiedzany przez rzesze turystów. No, w praktyce, jak się okazało, to właśnie przed chwilą Państwu wskazałem, kwota $1 miliona to było to, co aktorka odzyskała, a jak się okazało, miasteczko musiała spieniężyć, bo potrzebowała, no niestety, na prawników. Otóż aktorka zrezygnowała z udziału w głównej roli w filmie, który był produkowany przez znanych producentów amerykańskich, którzy niestety wytoczyli jej proces. W związku z tym aktorka musiała posiłkować się pomocą prawną, a ci, no oczywiście przecież, a jej prawnicy z kolei przecież też nie pracowali za darmo. Finalnie aktorka przegrała proces i była zmuszona do zapłaty odszkodowania na rzecz producentów kwoty około 4 milionów dolarów. Żeby nie było tak kolorowo, problemy finansowe nie dotyczą tylko i wyłącznie osób ze świata Hollywood czy też z zagranicy. Na naszym rodzimym rynku przykład Michała Wiśniewskiego, znanego piosenkarza, lidera zespołu Ich Troje, pokazuje, że można również upaść z bardzo wysokiego finansowego konia. W 2018 roku Michał Wiśniewski wskazał, że jego długi opiewają na kwotę łączną około 305 milionów złotych. Ostatecznie piosenkarz musiał ogłosić upadłość konsumencką, a powodem, jak sam piosenkarz wskazywał w licznych wywiadach, powodem jego niewypłacalności było bardzo wystawne życie, bądź też no nawet, by nie mówić o pewnych uzależnieniach. Piosenkarz na chwilę obecną już jest po postępowaniu związanym z umorzeniem jego zobowiązań, a także podejrzewam, że które to zakładam, że zakończyło się ewentualnie ewentualnym planem spłaty wierzycieli. Aczkolwiek, co jest warte odnotowania, w kontekście Michała Wiśniewskiego nagrywałem jedno z poprzednich nagrań, w którym wskazałem, że w związku z zaciąganiem zobowiązań przez znanego piosenkarza doszło prawdopodobnie do złamania przepisów prawa karnego, a sam Wiśniewski został skazany prawomocnym wyrokiem karnym.